Nasz teraz. Aha, on też nie. No ale.
On ma broń.
To na razie doty rozkręćcie. Będę bił po tych DPS-ach.
Tak jest, nadupcać.
Masz o ściąganie?
Rypnę DK'a, tak. Mam. DK, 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 DK. Dobra, ale CC na healerów.
Paladyn do Hexa.
Nie da
Okej.
Jedzie Rogal do ciebie. To jest.
Dobra.
Dasz razu?
Dobra, switch na druida W healu.
Dam radę.
3, 2, 1.
Zostawicie?
Druid w healu.
Zinterruptowany jest.
Ty dawaj, jeb, jeb.
Jest sap jest sap już na tym.
Idzie Solar w niego.
Prey dostał silensa. Dobra, uciekł, uciekł. Switch na maga, na maga.
Ja OE.
Mag, mag, mag. Wrócił druid. CC na niego. Dobra, zszedł mag, okej. Switchujemy na Shadow Priesta, Shadow Priest.
Wózek, bo oni już wzięli.
Shadow Priest.
Ten DK przerywa kapłanie.
Dobrze, Shadow Priest na razie. CC na
No będę
Jest
Paladyn Majka. Dobra.
miał chyba.
Druida
Mam.
Dobra,
Druid do Hexa.
Dobra.
switch na DK'a. 3, 2, 1, DK.
Teraz przerywa.
Nie
Rogal będzie mnie 24/7 stanował. On cały czas tutaj mnie sapuje.
Dobra, to niech się tam urwie szorstki ktoś, nie?
Nie, nie, nie.
Dobra, switch na Priesta w healu.
On mnie nie zrobi nic.
3, 2, 1, switch Preyu. W Preyu. Dużo nekrotików na nim.
Fira mam, więc nie przerywam.
Zatrzymałem
Krzyżyli się, oni mogą mnie zabić.
Switch na Shadow Priesta.
Warsow, urwij się tam.
Rotuję, stunuję.
Ja
Rogue Maki DK na mnie.
Dobra, ja jestem bliżej, ja się urywałem już.
To się...
Okej.
Dobra.
Zabiłem Warriora.
Dobrze.
Idę już, idę już.
Switchujemy na Paladyna, Paladyn.
Na razie niespecjalnie mi coś robią, ale
A ty flagę wziąłeś już?
nie mogę przejść. Nie.
Dobrze. Shadow Priest, Shadow Priest.
A jednak zginę.
Nie,
Solar na nie.
Dispel Arash. Dobra, już zejdzie.
Dobra, tylko Preya slowować na razie. Jest, reszta.
Dobra.
Heksuję go.
Dobra, Monster, Spirit, Dotus, chodźcie na górę, reszta zostaje na środku.
Dobrze.
Tu potrzeba jest do...
Kurde, jeszcze więcej.
szybko jest, Tak.
Cały team jest na mnie w tym momencie.
Cały team jest
Urwij się War... Urwij się tam Warstomp
Ale to nie, my na górę biegniemy.
To za mało będzie.
Dobra.
Ale czemu, czemu nie pilnujemy dwóch flag?
Dobra, tylko pamiętajcie, że sam jestem.
No właśnie, dobra, Szatko, ty tutaj nie dowodzisz teraz.
Ale zabiją tego jepiepa.
Pomocy, naprawdę jest cienko.
No ale weźmiemy chyba górę.
Ja już nie mam nic.
Masz fira na niego? Dobrze, kręcę.
Idź tam.
Za późno zajebali go.
Gdzie?
Kręcę. CC jeszcze, jeszcze jeden fir. Dobrze, zajebiście, mam bazę. Nie. Piękno.
Kurwa.
Fir, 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 fir. Nie, dobra, zabić go, zabić go.
Heksuję go, heksuję go.
Nie, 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 to już za późno. Jest druid.
Slipuję Ferala.
Zabić, zabić Huntera.
We trzech jesteśmy na środku.
Ja go będę cecował.
Ja jestem tu na środku.
Nie, nie.
Hazel, jak u ciebie?
Mas jest tu, cholera na środku.
Nie wiem, czy nie przeginacie z tą trzecią bazą.
Teraz, Fira, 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 Fir, Fir, Fir.
Biegnie ich kilku na górę tam.
Jest Fir, jest. O.
Dobrze, będę miał bazę, będę miał bazę.
Dobra, jadę do Hazela, bo tam jedzie ktoś do niego.
Mamy górę.
Ja jestem u Hazela, spokojnie, ja jestem u Hazela.
Dobra.
No to ładnie, ładnie.
Jeden deb ze środka na górę.
Dobrze, ja biegnę, Spirit. A nie, ze środka, aha.
I chcą wyjść.
Ty jesteś tu.
Dobra. Nie, nie, myślałem, że...
Idzie Solar tutaj.
Idź, Adaś na środek.
Gripuję na tego Solara, ale tylko mag poszedł. Dobra, bijemy Paladyna, 3.
Chodź Warstop na górę.
Dwa. Nie, Paladyn jest...
Nie, on musi być z healem, kurwa.
Dobra, palek, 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 palek.
Jadą tu na środek.
Ilu jedzie?
Dobra.
Dwóch, ale przejeżdża na dół na...
Idę środki do ciebie.
Hunter jedzie do Hazela.
Ja jestem u Hazela.
Patrz,
Ale jedzie ten, jedzie Deka.
Patrzcie, gdzie jest Rogal, nie?
Jest coś na środku?
Maga, maga.
I Hunter do was idzie.
Jestem u ciebie, wracać na środek?
Jeszcze jedną osobę potrzebuję, albo dwie nawet.
Czaski.
To jadę.
Spirit się zrywa.
Patrzcie, gdzie jest Rogal, bo ja jestem sam teraz, nie? O,
Spirit,
Idę do ciebie.
Warriora mam tu, mam Warriora na środku.
Spirit, urwij się.
Środek.
Idę zaraz.
Dotus, zostań tutaj.
Ale na kogo?
Dobra.
Na FCK czy jak?
Na środek.
Dobra, biegnę.
A ja?
Siedź tu. Jeszcze.
Na mnie jest Hunter.
Flagę bierze, flagę bierze Hazel, uważaj.
Nie, urwij się, urwij się.
Dobra, na razie spokój na środku.
Dotus, jak coś to krzycz.
Ja mu przerwałem już.
Dobra, biegnę na górę.
Znowu jest dwóch na mnie.
Ale my tu pięciu mamy, halo.
Idę.
Jedziemy.
Ares, trzeba było gate'a użyć.
Kurwa, ile można jechać ze środka?
Warstop, idź na górę.
Chwil.
Tatko, ja biegłem z Pandarena, jestem.
A co z Malem?
Przerywam.
Adaś miał przyjechać szybko, kurwa, no.
Tak.
Ale ten się dobrze
Rotuję ich tu i stunuję.
Trapa.
Dobrze, pada druid, ładnie. Rogala. Rogal użył klaka? Byliście tutaj.
Druid tu jeszcze idzie ze flagą.
Dobrze, Rogal padł. DK, DK, DK. Nie,
Na dupce go
Rogal nie padł.
klaka użył. Ja pierd...
Heksuję Huntera. Powalniam Paladyna.
Dobra, ja siedzę na AI i tak nas za mało, więc...
Dobra, dobra. Na dupce.
A ja silence, a ja silence.
Mak mnie bije.
Ładny silence, ale no nie było mnie na nim.
Mam Fira Jep.
Ja mam stana.
Mam Froza.
Ej, zostawię was tutaj już na tej górze po tym preju, dobra?
O kurwa.
Na górze nie, na dole my tu jesteśmy. Ty już idź, tak, idź, Idź, idź.
Ja mam odwrócony świat.
Widzę, że masz.
Ja ich tu zrotuję.
Tatko,
Mm.
tak naprawdę nie byłem po chleb, tylko po browara. Sorry.
Nie musisz mi teraz o tym mówić.
<laughs> Musisz ujrzeć.
Ale kara będzie i tak, bo sobie zapisałem już.
Dobrze.
Sam.
Araż, obudź się, kurwa!
No patrz.
Dot, góra jak tam?
Rogal na górze.
Dobrze, biegnę.
Leć paladyn, jak nie ma roga.
Ej, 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 pomocy na górze!
Pomocy na środku.
Mamy na środku dwóch.
Ala leć.
W środku.
Trzech mamy na środku.
Dobra, ja olewam górę, środek. Środek.
Dobra, damy radę.
Szatko, idź na środek. Szatko, idź na środek.
Idę, idę.
Ja też idę wam pomóc na środku w razie czego.
Nie, jest spokój.
No dwóch mamy na razie.
Właśnie środek jest luz, warka dobić.
Trzech mamy już tu.
Monster, idź na górę, jak się reźniesz.
Silence,
A wam wzięli górę?
No.
No wzięli im, cio, cio.
No tak, przecież tu Rogal był z tym, z druidem.
Tu, no.
Ale musicie mi pomagać, bo tracimy głupio punkty.
Mówiłem.
CC na Paladyna proszę dajcie. Jemy warka, schodzi. Dobrze, ładny stun, schodzi. Zajebisty stun. Dobra, Shadow Priest.
Komać na górze.
O, w chuj. Dickeya, druida, Priesta, Rogala.
Pięciu typa.
Znaczy mogę do nich biec tam w sumie.
Jedzie tu i druid, powózek.
Nie, to nie ma sensu. Dawać na środek.
Nie, nie biegnijcie nawet na górę, bo jest ich tu za dużo.
Tak.
Dwie starczą.
Przyczymcie ich po prostu, ile dać radę.
Już mnie biją.
Tego palka na razie-
Już mnie biją dwóch.
Urwij się tam, Szatko. Albo nie, zostań tu, ja już jestem na moncie.
Już idę.
Ja też pomogę przy naszym wózku.
No ja mam ten pałkę.
Dobra, znaczy tu.
Ja go sięgnę Zaraz, o, już go sięgłem.
Jest DK.
Nie wy się zastanowicie, to ja już heala rzucam.
Trapa mam.
No masz dispela, już trudno, zmarnuję.
O kurwa.
Rypuję Warriora.
Ale chciałem ci dispelować.
Paladyna dobicie i ludzie na środku jak możecie. Ma silensa. Drugi silence, ładnie. Chodzi, bania. Barek. Na Warriora od razu, rage. CC teraz na Paladyna.
Ba nie ma.
Krótkiego stuna ode mnie dostanie.
Fira.
Ode mnie też dostał.
Dobrze, ładny fear, ładny fear.
Capturing
Rogal, Rogal kapuje, ej!
Widzę, widzę, widzę.
No. Worka dalej, dalej Warriora.
Hej, jak u ciebie?
Spokój.
Spokój, dobra.
Pomagam wam.
Dobrze, po palku, po palku. Grypuję go.
Prawie skapował. 95%.
Ten Rogal?
Hunter tu idzie.
Dobra, zostawcie Paladyna.
Weź się Spirit cofnij.
Ilu tam jest na górze u was, non stop?
Dwóch.
Dwóch teraz.
CC na tego Priesta. Shadow.
Jakie klasy?
Silence ma i Fira.
Druid i DK.
A, to nie idę do was. Muszę paladyn was słuchajcie.
Tu Rogal gdzieś jest Spirit, także uważaj.
Tak.
Czemu ja?
Czy ja pilnuję?
No bo żebyś stąd nie poszedł.
U mnie jest, u mnie jest.
Idę już, idę już.
No spoko. Ukończę go, już nie żyje.
Ale gate'a mogłeś użyć, Szatko. Nasz gate.
Mogłeś, ale byłem w połowie.
O kurwa, już ich jest tu w chuj więcej.
Dobra, jest koniec.
To co, chcecie pomocy na goblinie?
Koniec, koniec,
Koniec.
Aha.
koniec, koniec.
Dobra.
Koniec już jest.